Czego się cieszysz?
Ile kart oddajesz?
Nie. Ale to nie jest ten, Ania.
Nie no, jeszcze to nie jest siódemka, to był rycerz.
To nie była siódemka.
To rycerz.
A.
Teraz rzucam siódemkę, patrz na to.
<laughs>
Raz, dwa, trzy. Ej, skończył.
Nie mam jak wygrać.
No, się nauczył, że trzeba na.
No w tym rzucie dostałem te dwie, ta piątka i czwórka w chuj kart.
Ile razy siódemka wypadła?
Mogę sprawdzić. 28. Chuj dużo.
Chyba to jest z końca gry.
Na. Mhm. Nieprawda. 11 kart, to było gdzieś połowa. A Kaczor ma 10. Aha, ma 10 punktów. Nieważne, przerobiony ten screen jest, kurwa.
Jadłeś kanapkę z kotletem? Jadłeś kanapkę z kotletem?
Fanka Magdy Gessler.
Daj zamiast zboża owce i będzie git.
Nie.
O.
Ale ty jesteś świnia. Ale jesteś świnia.
<laughs>
Dobra, dobra, ty to pierwszy zapoczątkowałeś.
<laughs> No. Aj, kukra.
Ale łyknął.
Kurde, na to nie wpadłem.
Zrestartuj turę.
Nie działa chyba to.
Nie działa, fuck.
Już kiedyś, wtedy chyba też próbowałem.
Będzie.
Jest jeden rzut, który mi nie daje wygranej. Ja czuję, że to jest...
To siódemka.
La la li, la la la.
Nie ma.
Tarek, Tarek, jak bardzo nie lubisz swojego brata.
No mam. No. Masz.
O, dzięki.
Co?
Sorry, brat. Idę spać.
Chuj wam w dupę.
User disconnected from your channel.
Ej, czemu nie mogę wybudować miasta?
Bo już nie masz miast.
Jak to?
No już sorry, w prawym rogu nie masz.
To dobrze, że Wojtek wyszedł. Wojtek, wróć. Ja nie wiedziałem, że nie można mieć 5 miast. <laughs> Nie, czy Wojtek jest, czy sobie poszedł?
User joined your channel.
Nie. Cześć Wojtek, co tam u ciebie? Gratulacje wygranej. Dzisiaj się nauczyłem, że nie można wybudować 5 miast.
O, racja.
Easy?
Tak?
O kurwa, stary.
O kurwa.
Nie, ale ja ci dam drewno, a ty mi dasz zboże.
Mam tylko dwa drewna.
Ale ja ci dam więcej drewna.
Za co?
Za zboże.
Ja mam tylko dwa drewna.
Ale zrozumiałam.
Please. Jak stracę miasto, to ja chyba rage quituję tą grę.
Ale chyba wszyscy wtedy potracą.
Nie no, Darek właśnie stawia.
Nie, tylko ten, co ma najmniejszą.
No ale jeżeli nikt nie ma aktywnego rycerza, to chyba wszyscy tracą.
Dobra. No ale Darek właśnie aktywuje.
Oj. Oj. <laughs> Nie, nie może się to wydarzyć.
Please, nie dawajcie.
Ja zapomniałam o tym. <laughs> Także czuł. Żegnaj moje miasto. Też musi tylko kliknąć.
Mati.
No Mati. Miłości.
I hate this game so fucking much. Nienawidzę jej. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę jej. Jak można mieć po tylu ruchach 5 punktów nadal? No kurwa!
O, moja tura. Fajnie.
O. Please no seven. Please no seven. Please no seven. Kurwa, every time. Dlaczego ja gram w tą grę? Ja pierdolę. Jebać tą grę w dupę jebaną.
To nie ja.
Jeszcze na siatce <clears throat> w mordę piłką dostałem centralnie.
<laughs>
I to tak.
Z ataku?
No i to takiego mocnego, nie tych ziemniaków.
Oj.
Akurat tego, co najmocniej u nich atakował. Gdzie by tu przestawić? Wojtek mnie okradł, a Darek nie, więc muszę Wojtka okraść.
Trochę biłeś, kurwo.
O kurwa, przepraszam! Naprawdę niespecjalnie to zrobiłem. Da się cofnąć? No nie, sorry.
Dobra, oleć to.
Nie, niespecjalnie, naprawdę.
Ile to trwa zazwyczaj? 40 minut?
Szybciej 30.
30 raczej.
No dobra, to dajcie znać tam na Facebooku czy coś, jak skończycie.
Idę się do Wojtka przytulać.
Jak będziecie chcieli jeszcze grać.
Jakby był chomik, to można by jakiegoś flexa walnąć.
Chyba, że ty chcesz z nami zagrać w Catan, Tomek.
Razy wy. Nie, ja Catan nie lubię za bardzo.
My też nie lubimy.
My też nie lubimy.
No i mnie skok blokował, tam ja tam chciałem na 4, 9, 11 postawić. Przeszedł.
Zgadnijcie, jakie trzy karty dostałem.
Ty to jesteś dzban, Wojtek, kurwa, no naprawdę, po co ci te dwie czwórki? 4, 9, 11 było lepszym polem chyba. Imo.
Oj chuj, rzeczywiście.
O, mogłeś Darek na 2, 3, 3 stawiać.
Ale zjebałem, mogłem te cztery. Ja pierdolę, ty.
No i później do portu z kamieniem byś sobie dojechał.
Żeś mi nie powiedział o tym.
A co miałem ci mówić? 3?
O.
Co to jest? 2, 3, 3, ale by był bogaty.
<laughs> A było stawiać.
A mówiłem, a mówiłem.
Się rycerzu.
Skończę na tym.
Ja myślę, że to żeby możliwe, bo chciał rycerza.
Mati, weź ty się czasem zamknij.
Już kurwa zdjął ze swojej trójki.
To mam monopol. No to się pobawiłem.
No i się zesrał.
GG.
Szybko poszło.
No, co jeszcze raz?
Zawołamy Tomeczka na Arama, czy jeszcze raz? Siódemka 24 razy, elo.
<laughs> Co?
Dwójka. Nie no, ja pierdolę.
No. Możemy wyjść?
Wy to tam wiecie, jakieś siusiaki.
No, kąpaliśmy się razem w końcu.
O, dawno nie było dziewiątki!
O, wreszcie coś daje ta dziewiątka. 6. Hmm?
Teraz przydałoby się rzucić dziewiątkę, bo dawno nie wypadła.
Już starczy wam, wpadliście do kotła z tymi dziewiątkami. O!
O, patrz, dycha.
Jezu.
Jak siadło. Teraz siódemka.
Mati byś jakąś siódemkę wyrzucił, co?
Tak?
Co daje? Co chcesz?
A, przecież Jezus.
Trzy cytyny.
Wybierz sobie.
Sure. Znaczy drewno ci dałem, ty.
No tak, to prawda.
On zrobił miasto z drewna.
<laughs> Co?
Do dupy na raki, zbierać robaki. <laughs>
Nie.
Sami możesz się zaoferować. Darek, co masz?
Krzywe nogi ekstra.
Mam drewno i dwa zboża.
Ja bo oglądam ten swój filmik, co mi wysłałeś. Czekaj, co się dzieje? Jezus Maria, czemu? Czemu ja mam tyle tych? Co tu wypadało? 9 i 5. Drewna. Znowu jebało.
I nachapał się tego drewna, no i mnie skok blokuje za chwilę. Trójka jeszcze wypadnie.
Chuj ci w krzyż.
Witanie po drodze. Mati teraz siódemkę, nie?
Dobra.
Przepraszam. Przepraszam. Właśnie na ósemkę, nie. Nie. Moja owiecka. Też chcę cegłę.
Trzy No.
To za co?
Drewno.
To się pierdol. Patrz na to.
Jaki cham. No co?
I tak pewnie jeszcze coś wypadnie. I wtedy siódemeczka.
Patrz, dziesiątka. O.
Mhm, mhm.
I siódemka. Już ci oddaję szybko kostki, żeby jeszcze były dziewiątkę.
Mhm.
Blisko.
Aj. Mati. Weź, poratuj zbożem.
Masz drewno?
No właśnie nie mam.
No to nie poratuję.
Nawet za to.
Tego to akurat w ogóle nie chcę.
O.
Fuck. Jak to zadziałało? Co jest? Dlaczego? Halo?
Halo.
Jestem z wami?
Tak. No. Słuchajcie. Jesteś. Ale cały czas ci migają trzy prostokąciki przy wyniku.
O.
O. Teraz masz klepsydrę. Przyszedł, rzucił się tym i wszystko zjebał, to kurwa.
GG.
O, mogę sobie jeszcze jedną kupić. To przedłużył.
Gdyby Darek nie...
Jezu, kurwa. Dzień konia. Wojtek 2 razy trzeci, to nie dzieje się. Ja się...
Gdyby mi Darek nie zabrał tej najdłuższej drogi, to bym wygrał. Dosłownie... Minus...
Co to chodzi, że ja dostaję 12, Darek 4, a Wojtek traci 34. <laughs> Jakie to jest głupie ten.
Tak, 11 była tyle razy co dziewiątka.
O, dwójka ani razu nie wypadła. Dwójka ani razu.
You don't say. Ale trójka <laughs> 7 razy i dwunastka 4 i jedenastka 9.
O, shit.